Jak obiecałem, nagrywamy filmik. Odpalamy Androida. Mamy oryginalne radio. Jest Android. Netflix. Polecam serdecznie. Synowie Anarchii, Czarna Lista i Undercover. Musimy sobie, dźwięk leci.
Wszystkie jednostki wkraczają do akcji. Obserwuj furgonetki. Rozumiem. Furgonetka jednostki Bravo.
Także to nam działa. Asystent Google. Google, opowiedz mi kawał.
Nareszcie mogę się z kimś tym podzielić. Amerykańscy naukowcy szukali najstarszego człowieka na świecie. Dotarli do informacji, jakoby gdzieś na Syberii mieszkał mężczyzna mający 187 lat.
O Jezus.
Wyruszyli więc z ekspedycją, szukali i
Dobra. Ciul w tego. Co tu mamy? Tu mamy telewizor. Dzięki Robercik, Karpacz za telewizję. Zawsze podeślę mordeczka coś ciekawego. Mamy wszystkie kanały. TVN. Wpisujemy. I mamy obraz na żywo.
Ostatnich 2 latach rosła, ale w tej chwili nic nie jest powiedziane, że będzie dalej rosła.
Przerzucamy na następny. TVN7 HD. No jest, mam taki akurat internet. Jesteśmy dokładnie w Wittenberg przy Kühlungsbornstraße 7, więc wyjdziemy sobie stąd od razu. Wyjdziemy w mapy. Sprawdzimy, czy dobrze nam pokazuje. Przybliżamy pięknie. Cyk. Idziemy, jesteśmy. Kühlungsborn. Dawaj mapę satelitarną. Dokładnie w tym miejscu tutaj stoję. Zasięg to ja mam tutaj straszny. No ale nie jest tak źle. Im bardziej przybliżymy, tym brzydszy. Ale możemy ładnie sobie oddalić, przybliżyć. Ośmiordzeniowy procesor, który nam w miarę szybko tutaj wszystko pokazuje. To będzie to. Tak jak pokazywałem, oryginalny system mamy, jest tutaj nadal. Ustawienia. Ustawienia nawigacji, ustawienia dźwięku, ustawienia dalej dźwięku, ustawienia jasności, ustawienia systemowe, ustawienia językowe, ustawienia cofania, kamera 720, ustawienia sieciowe, mamy kartę wrzuconą, także leci mi na roamingu, informacje o systemie. Tu włączymy sobie jakieś chińskie wideo. Obraz jest czyściutki, nie potrzebujemy tego oglądać. Muzyka.
To nie mogę przewinąć.
Into something big, better than before.
Za grube paluchy. Dobra, cyk. Wchodzimy w aplikację z powrotem. Tu mamy Janosika. Błąd wyskakuje z tego względu, że są za granicą w Niemczech. Czyli pokazuje nam, tak jak mówiłem, Kühlungsbornstrasse. Dokładnie jesteśmy. YouTube'a już chyba wam pokazywałem. Telewizję pokazywałem, asystent pokazywałem. Ogólnie mamy wszystko to, co w sklep Play. Wchodzimy w sklep Play. Można ściągnąć jakieś pierdoły. Asystent Google, wiadomo, działa tam. Tu mamy menedżer plików, pamięć jest 50 GB. Można wybrać ze 128, chociaż nikt tego tak naprawdę nie używa. Wyszukiwanie głosowe, internet. Mały karakan. Kurde, karakana małego podpalać. Dobra, to tak jak mamy. Ustawienia, czyli sieć, internet, Wi-Fi, bla bla bla, sieć komórkowa, mamy roaming danych, wyświetlacz, także tu jest od cholery tego, ale mówię, najważniejsze to właśnie YouTube, żeby wszystko śmigało. Mamy Dedisa, ładnie sobie wszystko leci, obraz jest czyściutki.
Ciebie, ziomeczku, bo u mnie strasznie. Mam taki stres, że chyba dziś nie zasnę. Chodzę na
Tu mamy dwa wejścia USB jeszcze, także
mi dolega, powiedz, co to za choroba, jaki plan mam na siebie. Nie wiem, chyba to jest gorsze niż
elegancko wychodzimy. Także jak ktoś zainteresowany, to zapraszam. Możemy zamontować, kupić, żeby wszystko działało ładnie, ślicznie, bez problemu. Mamy mapy, nie musimy gdzieś wyszukiwać. Nowa Sól. Nie potrzeba gdzieś tam krzyczeć. Trasa, cyk. Rozpocznij. Ok.
Kieruj się na południowy wschód.
Włączymy sobie mapę satelitarną. Cyk. I możemy lecieć. Obraz jest czyściutki, ładny. Także, że tak powiem, że tylko nie ma się do czego przypieprzyć. Zmieniłem z tego względu, że zaczęło mnie irytować tak naprawdę. Tutaj widzicie, przyciskamy, ekran się nie chowa, <laughs> bo jest większy. Tu mamy spasowanie.
Powiedzmy w miarę kulturalnie, tutaj może gdzieś czegoś nie dopchałem. Także tak to wygląda. Z tej strony nie wiem, czy coś będzie widać, czy nie. Bardziej mój syf w aucie. Mam ekran na stałe przyczepiony. Nie lata nam. Wychodzimy sobie. Także tak jak tutaj widzimy, multimedia, telefon, Bluetooth, bla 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 i tak dalej. Tu mamy jakiś, nie wiem po co to komu, chyba nikomu niepotrzebne, szczerze powiedziawszy. I to tyle, co mogę pokazać. Ręczny zaciągnięty, temperatura na zewnątrz jest 21,5 stopnia. 21,5, zgadza się. Także na spokojnie. Jakiś rejestrator, którego nie posiadamy. I z tych ważniejszych funkcji to tyle. Także tyle, co mogłem, to pokazałem. I zapraszam. Siemaneczko, pozdrawiam.